Siemano, pewnie no, oglądaliście się jakiś guru internetu lub czegoś takiego, Andrzeja Tatowskiego, no i chcecie kurwa zarobić milion pieniędzy w jeden dzień, tak jak w tym wypadku, no niestety to nie jest napisane w jeden dzień, lub na przykład jakieś inne z Forexa, no to mówicie chuj, no zrobimy, no przecież każdy mówi, że to jest takie łatwe, wejdźmy na wykres, zróbmy to samo, tak? Oni sobie rysują jakieś kreski, no to narysujmy sobie jakąś kreskę, co to? Taką kreskę sobie narysujmy, patrzymy, kurczę, coś, coś się dzieje, tak? No gdzieś tu cena dochodzi. Mówimy, kurwa, no Bitcoin nisko jak nie wiem co, no na pewno zagramy longa, bo dobre newsy ostatnio były, pójdziemy w górę, tak? Przede wszystkim jeśli przebijemy tą strefę, wróciliśmy do niej, tak? A tu jak widzimy się w super od niej odbijaliśmy, jesteśmy atakowani, wszyscy super, będzie kurwa milion pięćset, sto dziewięćset pieniędzy zarobionych, no niestety kurwa, kończy się jak zawsze. Co się dzieje? Pyk. Dzieje się, oj, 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 dzieje się tak jak zawsze, sorry, już wracamy, czyli spadliśmy, nie? No a syn koleżanki twojej starej wszedł tutaj i zagrał longa i on kurwa zarobił. Ty jak zawsze straciłeś, jesteś na minus. No i co w takim wypadku? No chuj wie. No ale czy w ogóle było to do złapania? No a no było, możemy sobie to sprawdzić, hop. No zobaczcie, idealnie w punkcik, no nie? No dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam was nieudacznicy, tak samo jak ja też jestem w tym chujowy, ale jak chcecie się czegoś nauczyć w jakimś, o jakiś podstaw, typu co to znaczy o to tutaj, e, lub jak to działa, to dajcie znać w komentarzu. Elo.